To pierwszym punktem jest spisanie sobie procesów na przykład przez tydzień, miesiąc, wszystkich procesów, które realizujemy w firmie, czy my, czy nasi pracownicy. Do tego są pomoce w internecie również, żeby takie rzeczy sobie spisywać i jeżeli mamy listę takich procesów, to warto również przy każdym zadaniu zapisywać, ile czasu tracimy na daną czynność, tak? Czyli w perspektywie jednego miesiąca to może być na przykład 30 godzin w związku z jednym zadaniem, z drugim może być 20 godzin. Już mamy jakąś perspektywę tego, jakie zadania wykonujemy, ale ile też one nam czasu zajmują. Po drugie, jeżeli mamy taką już listę, to warto sobie zidentyfikować te zadania, które są najbardziej powtarzalne, najbardziej monotonne i w których występuje największa ilość błędów, tak? Czyli kolejny ważny punkt, żeby wychodzić od tego, co nam da największą wartość w związku z automatyzacją danych procesów. Po trzecie, powinniśmy sobie właśnie określić zadania, których automatyzacja przyniesie największe korzyści, co przed chwilą też już wspomniałem, czyli w postaci oszczędności na przykład kosztów, w postaci redukcji błędów, czy w postaci oszczędności czasu. I czwarty punkt, powinniśmy sobie obliczyć ręczny koszt wykonywania danego zadania